O Jezu. Ostatni raz odzywałam się do was, nie wiem kiedy, chyba wczoraj. Jakieś przebitki, jak byliśmy na pączkach i to tyle. Nie, na stawach wam coś nagrałam i to było tyle. My jesteśmy już w domu od wczoraj i od samego rana dzisiaj załatwiamy, czyli składamy na dowody. Musieliśmy odebrać ten akt małżeństwa tak skróconego, dowody. Teraz jedziemy sobie paszporty złożyć, jeszcze musimy zrobić zakupy, czego wczoraj nie udało nam się zrobić, także my od rana latamy. Przez to się nie odzywałam, ale już z gór wróciliśmy i oczywiście za długo my nie możemy posiedzieć, no bo już musimy działać cały czas coś. No więc odzywam się, odzywam, żeby później nie było być takie urwanie, a który to vlog, tutaj już wam mówiłam ja nie wiem, dzisiaj się postaram wam zmontować film, ten z otwieramy paczki, żebyście coś w ogóle mieli, więc mam nadzieję, że mi się uda to jeszcze dzisiaj skleić, bo już dawno vloga nie było i ja wiem, już tutaj właśnie to mówiłam, że dawno nic nie było, no ale musicie zrozumieć, że wesele i te sprawy mnie pochłonęły na 100% i YouTube poszedł jakby na drugi plan. Dobrze, jeszcze musimy jechać do banku, także dzisiaj cały czas taka papierkowa praca, czego nie lubię. Odzywam się później. Widzieliście, że wam pokazałam, że są food trucki. Nie mogłam się oczywiście opanować, żeby sobie nie wziąć churrosów z czekoladą i z cukrem pudrem, także jem. W końcu jedziemy do domu. Churrosy były pyszne. Jeszcze dojadę do domu i sobie może zrobię kawę i poczęstuję w domu. Niech sobie też spróbują. Były poszukiwania pościeli, bo sobie zmieniliśmy na 2200, a mieliśmy 1,60 m, ale niestety nam się żadne się nie podobały. Jeszcze została nam homla, ale to już nie dzisiaj, albo jutro, albo w poniedziałek ewentualnie, jak będziemy już w Poznaniu na sesji ślubnej zdjęciowej. I paszportów nam się niestety nie udało złożyć, bo już było, ale teraz razi słońce. Bo już było za dużo osób i po prostu już numerków nie drukowało, żeby oni tam się ze wszystkimi wyrobili, no to więc trudno. I jak dojadę do domu, to wam zrobię haula z Pepco i z Action, takiego tutaj we vlogu, bo parę rzeczy kupiłam, chyba wczoraj, dzisiaj. To wam pokażę. No, to jedziemy do domku i później jeszcze jedziemy w trasę, ale już takie rzeczy, jedziemy sobie na Chińszczyznę, jedziemy autko umyć i tak dalej, więc już takie stricte bardziej przyjemne sprawy niż załatwianie. Dobra, kończę, bo tutaj słoneczko widzę, że daje. No.
Haul wam zrobię później, bo czas na drapanie zdrapek. Tu mamy taki kosz zdrapkowy.
Nie na wszystkich jest, ale widzę.
I tu mamy całą stertę drapek, także drapiemy, ale tego nie będę nagrywać, tylko jak coś wygram, to wam tam znać.
O kurde.
Ciekawe na tyle zdrapek, ile będzie wygranych.
No, w sumie tu nie ma tak.
Dobra, podrapane i patrzcie, te zdrapki wszystkie niewygrane, a te wygrane i to jeszcze marnie. No, także tak, jeszcze wam pokażę jedną zdrapkę. I tu mam jeszcze jedną zdrapkę, możecie się przyjrzeć, zatrzymać sobie. I tutaj. Także was tylko tak zostawię z tą zdrapką. No już, nagrywam. Możesz się przywitać. Cześć. Co dzisiaj będziemy robić?
Sprzątać?
<laughs> No nie, już masz posprzątane, czy nie? <laughs> No, kuku. A co dzisiaj będzie na obiad?
Naleśniki.
Z serem. No. Zobacz. Jestem już u siostry, zrobiła mi kawkę, dała mi batonika i wzięłam sobie laptopa do montowania filmów. I wczoraj jeden zmontowałam. O, jest kawusia, batonik i jest godzina wczesna. Dzisiaj do niej szybko dotarłam. 10:55. Proszę, Suza, już bez opatruneczku, tak? Suza, sama sobie ściągłaś? Już nie masz różowej, no tak, zobaczcie, i tak, no nie no, jeszcze nie nauczona jestem chodzić. Odzwyczaiłam się używać tej nóżki. Tak, odzwyczaiłam się używać tej nóżki, no. No odzwyczaiłaś się, nie? A Jezu, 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 pięknie chodzisz. Pięknie chodzisz, no pewnie, Suzucha, no dobra, psineczka. Dobra mordka, o Jezu, Oliwia przyleciała, zobacz. No pięknie wygląda. I robię wam na szybko haula, co kupiłam w Action. Lecimy po kolei, to będzie bardziej jedzeniowe, a zaraz z Pepco wam pokażę bardziej ubraniowe. Pierwsza rzecz to są kostki do WC3. Kolejna rzecz to wzięłam sobie takie orzechy, miks orzechów w czekoladzie białej, deserowej i mlecznej.
Kolejne to wiem same słodkości. Kolejne wziąłem takie ciastka Bounty, dlatego że były na promocji. Kolejna rzecz, coś świątecznego, wziąłem sobie już taką maseczkę, bo później ich nie ma, świętego Mikołaja. Tu wzięliśmy taką paczkę już cukierków na Halloween, bo u nas dzieci chodzą, to żeby było w ogóle co im dać. Także takie halloweenowe cukierki, bardzo fajne. I tu jest ile? No prawie pół kilo. Następnie mój ulubiony płyn do sprzątania, ten różowy, na pewno go znacie. Później wzięłam takie 4 koszyczki fajne na frytki, bo mi się tak już podobało, już tyle razy na nie polowałam, także stwierdziłam, że wezmę. I ostatnia rzecz, najpiękniejsza, to jest taki domek świąteczny z takim wieńcem na drzwiach. Akurat złoty mi będzie pasował i on jest podświetlany na baterię, także super. I teraz lecimy Pepco. Taka cukiernica, wzięłam to jako cukiernicę i kosztowała 12 zł. Kolejne dwa białe staniki, bo ostatnio wiecznie kupowałam beżowe, a teraz sobie wzięłam tutaj rachunek z Pepco, tak. Tyle łącznie wydałam, ale to sobie tak na raty kupowałam, także to nie jest wszystko. Staniki, takie niskie skarpetki fajne sobie wzięłam. Różne kolory. O. Tutaj Kubie wzięłam taką koszulkę, bo mi się kolor spodobał. Taka zwykła, która się wygniotła. I była tylko też za 12 zł, więc żal było nie wziąć. Następnie ja sobie znalazłam leginsy z tego Becky, tak? Bekin i wam je serdecznie polecam, naprawdę są fajne, super wyszczuplają, one są takie ślizgie, myślałam, że się wszystko będzie odrzynać, ale w środku ma taki trochę grubszy materiał i wszystko wam fajnie maskuje i ja mam XS-kę. I tak fajnie wszystko zbierają, że wam naprawdę polecam i cieszę się, że je wzięłam. Kosztują tylko 50 zł. Kuba sobie wziął dresy, takie też zielone. Też chyba z tej firmy Bekin. I one kosztowały chyba 40 zł. Bateria miga oczywiście. Kolejna rzecz, takie skarpetki dłuższe, bardzo ładne kolory, szare, różowe i białe. 12 zł. Długopisy. Dobra, tym razem się wycwaniałam i baterię zmieniłam, także długopisy, bo zawsze brakuje niebieski, czarny i czerwony i one były tylko za 2 zł. No.
Rajstopy już sobie wzięłam 15, wzięłam sobie trójki, bo one są cienkie, zawsze jak mam dwójki, to wiadomo, szybko się drą. Więc już takie czarne rajstopy i patrzcie, jaka przepiękna pościel, bo już teraz potrzebujemy, bo sobie kupiliśmy nowe kołdry 2 na 2 200 i mam tylko pościel świąteczną na 2 200 i musiałam kupić teraz jakąś na teraz, więc taka piękna. I 80 zł kosztowała. I ostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać, ale ona jest z TK Maxa. Kupiłam z taką świeczkę z tego DW Home Spiced Pumpkin i powiem Wam, że pięknie pachnie i jeszcze ma drewnianego knota i będzie skwierczeć. Także typowo takie zapachy świąteczne, cynamonowe, jak ktoś lubi. Kosztowała, no to jest euro. O, otwarłam na chwilę, już czuć. 54,99. O, tak. Piękna świeca. No i to na tyle. Idę się pakować, bo nie chcecie wiedzieć, co jest tutaj koło mnie. My jesteśmy już po obiedzie i właśnie wyruszamy w trasę do Poznania na tą sesję. Także będziemy o 15, mamy od 15 zameldowanie i na 17 mamy sesję zdjęciową, także wchodzimy jeszcze w suknie i w garnitury. Zjedliśmy jeszcze obiad właśnie z całą rodzinką, przyjechała też do mnie siostra i tak dalej, więc sobie posiedzieliśmy jeszcze chwilę. No i niestety czas na nas i jedziemy. Dzisiaj śpimy w Poznaniu, jutro z Poznaniu jeszcze sobie robimy jakieś zakupy. A też wam nie wiem, czy wam mówiłam, czy nie. I wyruszamy już na Niemcy. No więc daję znać, że my już jedziemy. Sukni wam się nie pokażę, bo już chcę, żebyście zobaczyli dopiero za miesiąc. Już będę mieć film, to zobaczycie w takiej całej okazałości i tak dalej. I co? I będę się do was odzywać później, bo później sobie coś pewnie pójdziemy jeszcze zjeść, pochodzimy sobie trochę po Poznaniu i tak dalej. To będę się odzywać do was jeszcze później. Tymczasem się żegnam i jeszcze wam pokażę na pewno room tour, jak to zawsze apartament tour. Dobrze, my dojechaliśmy i zapraszam Was na room tour. Jak zawsze apartament tour, ten pokój już nie jest wiadomo tak piękny i tak duży jak tamten w Karpaczu, ale to taki urlop, wiecie, to nie jest urlop już, tylko sesja zdjęciowa i żeby gdzieś się przespać i właśnie chciałam, żeby było lustro, a powiem wam, że nie wszędzie było lustro, nie wszędzie był parking, ale jest ładnie, czyściutko, także lecimy, mamy jeszcze godzinkę, taką na spokojnie, będzie trzeba wyjeżdżać po pół godzinki, jeszcze będziemy jechać na tą sesję do tego miejsca. Tak widzicie, szafa. Tu są w ogóle drzwi wejściowe. Tu mamy nawet takie półeczki na buty. Tutaj od razu jest łazienka. Proszę bardzo, tu już ręcznik powiesiłam. Jest czyściutko.
No, prysznic, ubikacja, więc taka jest łazieneczka. I tutaj przechodzimy, mamy taki mini aneks kuchenny. Tu jest nasza woda. Jest kawa, herbata, cukier, czajnik, lodówkę, mikrofala, telewizor. Tutaj mamy stoliczek i na szybko tu zobaczycie moja sukieneczka, coś tam zobaczycie. Mamy balkon, mamy taką foto tapetę i tutaj mamy łóżko. I tak to wygląda. Tutaj jest jeszcze komoda ze świeczuszkami. I idziemy zobaczyć widoczek. Taki na obrzeżach mamy, bo też tak chcieliśmy, żeby w tych sukniach, wiecie, gdzieś tam się nie pchać w centrum, więc w sumie tu jest jakaś główna ulica. A tu taka spokojna. No. I tak się to prezentuje, także jadę chwilę sobie podpoczywać i trochę się podmaluję. Jeszcze tutaj wiadomo, tu w noskach miałam okulary, mi zeszło. Doprostować włosy, ubrać sukienkę, buty i będę gotowa. Później wracamy i idziemy sobie na kolację. No. Więc bardzo fajnie wydaje mi się. Za dwie stówki to spoko za jedną noc. Odzywam się oczywiście później. I my już jedziemy na sesję, także troszeczkę sukienki zobaczycie <laughs> też znowu. I no, jestem wyszykowana dzisiaj, już w rozpuszczonych włosach, bez żadnej fryzury. Welon mam, więc to jakby wiecie, do zdjęć tam go się jakoś delikatnie da wpiąć, bo sprawdzałam. I jedziemy robić zdjęcia. I szczerze powiem wam, że już nawet po tygodniu tej sukienki się i garnituru nie chcę zakładać. A co dopiero jak właśnie takie pary są, co właśnie po miesiącu, czy tam po kilku miesiącach robią tą sesję ślubną, to już chyba by mi się całkiem nie chciało. Bo po tygodniu już tak <laughs> ciężko. A czym wiadomo, czym dłużej, tym jeszcze gorzej. No, ale my gotowi i jedziemy. I już jesteśmy po sesji, na szybko się przebraliśmy i spadamy na jedzenie, bo już jest koło 19, a my po 18, a my jesteśmy tylko o obiedzie, także idziemy na pizzę. Wam później pokażę, co tam będziemy dobrego jedli.
I wracamy już z jedzonka. Jedzonko było pyszne. Idziemy do domu i jest w miarę ciepło, także spacerek jeszcze po jedzonku jak najbardziej. Zjadłam tiramisu, pizzę, kawkę. Także lecimy. Mamy dzień kolejny, dzisiaj poniedziałek, nasz ostatni dzień urlopu i wykorzystamy go tak, że od samego rana byliśmy w Biedronce, zrobiliśmy zakupy, także będzie haul zakupowy z Biedronki. Mnie przeziębienie dalej trzyma po tych górach. I teraz jedziemy sobie do Galerii Poznani. Tam chcę odwiedzić Primarka, to wam jak coś kupię, to też wam nagram. Kilka innych punktów. Zdrapki musimy wymienić z wygranych ze ślubu, także coś tam będziemy robić i później już kierunek dom, czyli myślę, że nawet jak tam z 2 godzinki byśmy byli, to o 12 do domu i 4, 4,5 z Poznania mamy o wiele bliżej, także po południu już będziemy niestety w Niemczech. A powiem wam, że nawet 10 nie ma, już jest taki upał. Ja sobie dzisiaj założyłam taką dzianinową sukienkę beżową, nową. Ona jest taka bardzo długa, do łydek praktycznie, nawet za łydki. I oczywiście z metką po Biedronce chodziłam, także ja to ostatnio wiecznie z tymi metkami chodzę. Dobrze, jedziemy. Stoicie, stoicie, słuchajcie, znowu się odzywam z auta. Mam kawę, wszystkie kawy po 6 zł w McDonaldzie i małe i duże, także fajnie opłaca się kupić. Ja musiałam wypić kawę, bo powiem wam, że te w domu były takie te 3 w jednym, raz tak słodka, że nie dla mnie. No i znowu się odzywam z auta, ale w galerii wam nie nagrywałam, bo chcieliśmy szybko przejść do tych punktów, których chcemy. W Primarku byłam, kupiłam tylko dwie rzeczy, więc wam też je pokażę później, jak dotrzemy do domu. No i tę Biedronkę wam nagram. No i co? Zaraz właśnie byliśmy na stacji, Kuba jeszcze poszedł jakąś tam coś tam do auta sobie kupić. I ruszamy. Niestety w drogę. Nie chce mi się, ale no trudno jutro do pracy i wszystko co dobre szybko się kończy. Już ponad tydzień jestem żoną. Wy dopiero film zobaczycie, raczej jak ten już jest na kanale, to dawno już widzicie, ale ja to wiadomo też nagrywam z opóźnieniem. Jest bardzo, bardzo gorąco. Także łyczek kawki.
No. I tyle. I wam pewnie w domu pokażę to, co kupiłam z Primarka, te dwie rzeczy. Powiem wam, że te ceny w Primarku są dość wysokie. I szału jednak nie ma. Więc tak nie zaszalałam. No i pokażę wam też jeszcze z Primarka i będę się żegnać, bo bym teraz wam pokazała, czy ja znalazłam ten Primark. Czekajcie, jak was trochę... Dobra. Jednak nie, bo tam nie mogę sięgnąć, jest niby ze mną, ale tam są jakieś jeszcze lekarstwa, bo sobie też musiałam kupić coś na przeziębienie. Nie mogę jej wytargać, także później wam pokażę.
Ja muszę telefon, muszę zaraz.
Aha. Także w domu wam pokażę i zakończę tego vloga. I wam nagram Biedronkę osobno i to tyle. Bo ja wczoraj byliśmy na tej sesji, tak mnie komary pogryzły. To ja mam jednego takiego wielkiego na ręce. A drugiego gdzieś tutaj. No, to nie wiem, czy sięgnę. Chyba nie sięgnę. Dobrze, słuchajcie. Sięgłam. Także jest Primark i tylko dwie rzeczy. Więc pierwsza rzecz to taki szal. Niezły ładny, gruby, taki mięsisty. O. Ja mam kolor czapki i taki, i taki, także stwierdziłam, że on będzie mi pasował do wszystkiego. I był akurat niedrogi w sumie, bo kosztował 39 zł. Chciałam haula nagrać. To nie mogłeś, żeby ci odłożyli?
Ej, rozumiem. Ale zapomniałem, myślałem, że wiesz, że więcej nikt.
Ja cię kręcę.
Dobra, ale czekaj, zadzwonię zaraz jeszcze.
I tak szybko tak to schodzi?
No, ja mówię, kurde.
Byłeś, dzwoniłeś
Czekaj, znajdę sobie jakieś części samochodowe blisko.
godzinę temu dzwoniłeś, nie?
No. Jakieś gdzieś blisko.
Ale pech. Dobra, i druga rzecz, ostatnia. Taki gruby rzymek, ale naszyjnik i prawdopodobnie mnie uczuli, bo znowu mi weszło uczulenie, że kiedyś miałam, że mi po prostu takich jakby podróbek wychodzą chrosty, mi wszystko swędzi. Ale tak mi się spodobał, że wzięłam i on kosztował 19 zł. No i teraz jeszcze musimy gdzie indziej jechać po części, bo Kuba dzwonił i były dwie. Godziny później nie ma już ani jednej, ani drugiej, no także pech. No ja się z wami żegnam, więc my jeszcze musimy trochę widocznie pojeździć po Poznaniu. Żegnam się z wami, dziękuję, że byliście ze mną w tych vlogach z Polski i co? I trochę filmów nagrałam. I pa! Łapeczka, komentarz i subskrybujcie, będzie mi bardzo, bardzo, bardzo miło.